Siemaneczko, z tej strony Pawelion, dzisiaj będziemy sobie grać Brawl Stars, a ja przez przypadek kliknąłem <clears throat> Big Boxa i dzisiaj go otworzymy na sam początek. Możecie zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zalajkować i zostawić dzwona, żebyście byli na bieżąco. A to jest gra Brawl Stars, mam z nich bardzo dużą serię. Dobrze, pięćdziesiąt siedem monet. Punkty do Poco razy dziewięć, <clears throat> piętnaście do El Primo, trzydzieści do Bu, którego odblokowaliśmy wczoraj. Okej, zbierzmy sobie nowe wydarzenie, napad. <clears throat> Mam dla was pięć skrzynek jeszcze i z y, tym, z Alei Pucharów. Dziwicie się, jak ja szybko to nabijam, te pucharki. Oczywiście już mówię. Po prostu ja sobie nabijam dwieście najpierw, potem sobie nabijam stówkę. No i jeszcze wczoraj tak, tak na luzie sobie dobiłem stówkę. Yy, zobaczmy, kto gra. No możecie dołączyć do klanu, oczywiście wyszło z niego dwie osoby. Dobra, weźmy sobie te monety i punkty mocy. Do Bo oczywiście, albo nie. Weźmy sobie do Franka. Dobra, i sobie zagramy. Mam szesnastą rangę na blue. I zagramy sobie solo. Jak widzicie, są soczki, więc jest spoko. Dobra, ja sobie to przyciszę, to może gra. Okej. No nie wiem, czy nam się uda to ugrać jakoś. Widzę, że tutaj Jessie za chwilę będzie miała tego. Nic, no Jessie. Jessie ma tego. Soczek. Dzięki. Dobra, nie będę z tobą gadał. Elo! Heh. No nie wierzę. Jakie to są kampery. No nie wierzę. U, tu nikt nie siedzi. Tu nikt nie siedzi. Bum, bum. O, wielkie starcie. Pewnie on tutaj gdzieś na soczku lata, ta, no oczywiście. No drugie miejsce. Ale spoko. Plus osiem.
Dobra, wyjdźmy sobie. Zbierzmy sobie to z Alei Pucharów. trzysta golda. I jedną skrzyneczkę. Albo może już sobie... No nic nie dropnę. Yy, sobie weźmy jeszcze to. Okej. I zagramy sobie może teraz w napad. Wezmę może Barleya. A, ulepszę sobie Bo. Ja myślałem, że jeszcze mogę go ulepszyć. No nic, może zagrajmy Bo. Zobaczymy, jak nam y, wyjdzie ta gierka. O, i mamy Crowa. I Barleya. Uuu, to będzie dobre. Pan Placek i Panda. Hm. Ciekawie. Czekaj, to jest... Ja cię, to jest ten Crow. Mhm. Naprawdę. Dawaj Barley. A widać, że goście ogarniają z mojego. Z mojej drużyny. Ale nas obijają. Kurde. Ale nas obili. Pa, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. I myk, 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 myk. Dobra, dawać ich. Ty, jak Crow wjechał. Wygrywamy to. No ile tu min jest rozstawionych. Ja już wlazłem w tyle, że to jest niepojęte. Dobra, elo, żegnajcie się ze swoim żywotem. <laughs> Wygraliśmy. Pan Placek i yy, Panda. Wy, wygraliśmy z Pandą i z panem Plackiem. <laughs> Dobra. Teraz sobie otwórzmy, nie wiem, może dwie skrzynki. Dobra, tu nic nie wypadło. <clears throat> Tu też, a myślałem, pewnie zrobię jeszcze taki odcinek polowania też na legendę.
No, ale nie będzie nic chyba dzisiaj. Okej, dobra. Pięć klejnotów. Ja bym, ja bym, um, napiszcie w komentarzach, czy może bym zbierał na Megaboxa, jak, jeśli tutaj będzie na przecenie. Czy brać sobie jakiegoś skina, czy może <clears throat> kupić coś jeszcze innego. Czy nowego brawlera, jak będzie jakiś. Dobra, no i może ostatnią już skrzyneczkę, a potem już będziemy sobie kupować coś. Dobra. Ile my mamy golda, okej. Dobra, zagrajmy sobie może solo teraz, bo bo nabiłem dwunastą rangę, dużo. W następnym odcinku pewnie będę maksował sobie Franka, bo mam go na dziewiętnastej randze. W sumie to możemy jeszcze jedną rundkę zagrać tym <clears throat> Frankiem. Będzie spoko. Tutaj, a ty kurde. Dobra, idź tam. Bo musi tutaj taktycznie chodzić. No ja bym tutaj nie chodził na twoim miejscu, gościu. Bo teraz cię mogli nieźle zranić, ale ich nie było tutaj, więc mogli go zranić mocno. Okej. Siema. Siema, typie. Kurde, muszę zabić tego Rico. Coś mi się on bardzo nie podoba. Ta, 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 ta. Ha, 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 ha. Ale znerfił ulta. Uuu. No nie, jaki typ. Nie wierzę. Dobra, teraz sobie zagrajmy Frankiem. Zagrajmy sobie jeszcze jedną rundę Frankiem. Może tej ostatniej skrzyneczki nie będę <clears throat> sobie marnował na ten odcinek, tylko sobie już zostawię, bo gdybym jutro na przykład na odcinek nic nie zostawił, bo nie wiadomo czy jutro, znaczy dzisiaj zrobię jeszcze może jeden odcinek, zobaczę. Bo może jutro nie zrobię, wie? Wiecie, już od razu, bo w sumie to no po prostu nie mogę <clears throat> zrobić jutro odcinka, więc sobie zostawię taki jakby na zapas, może sobie zostawię. Kurde, nienawidzę. Dobra, jeszcze raz zagrajmy.
No minus dziewiętnasta ranga, tylko tyle powiem. W ogóle mojemu koledze pomagałem wbić dwudziestą rangę i nam się nie udawało, bo ludzie byli tacy po prostu nieznośni, dlatego że po prostu mm, raz, raz po prostu my mieliśmy dużo power cubesów, a drugi raz po prostu mm, nas zabijali o tak, bo y, on miał po prostu skina, nie? Ja nie miałem żadnego skina, ale też mogłem mieć, czy coś takiego. No i po prostu tak się na nas tryhardowali. Fokusowali się po prostu na nas. Ja wiem, że tam jest jak coś ten ból. Nikt nie musi mi o nim mówić. No i teraz to ja przegrałem. Aż, ale ja się kuszę na te power cubesy. Dobra, to sobie nabiję poza odcinkiem, może tą dwudziestą rangę. Hmm, zagrajmy może jeszcze Darrylem i kończymy odcinek. Nabiję mu piętnastą rangę. Dobra. Mm. Dlaczego mnie? Dlaczego mnie? Mhm. Kurde, ja się tak nie odzywam, bo się skupiam. Jak coś. Więc mi nie macie chyba za złego tego. Bo chciałbym to wygrać, ale po prostu nie umiem. Zero. Dobra. Nieważne. Nie było tego. Ym, dobra, to otwórzmy jeszcze jedną skrzynkę i po prostu już kończymy odcinek. No i znowu te bilety. A, mm, pewnie dzisiaj jeszcze nagram odcinek, jak gram w wielką grę, bo aktywuje się za czterdzieści jeden minut. No nic nie doropło. Znowu. Nie wiem, czy to zależy od pucharków, że na przykład mam, nie wiem, trzy i pół tysiąca i na przykład mi po prostu gra nie chce dać po prostu legendy, abym bardzo ją chciał. Nie rozumiem. Chciałbym bardzo legendę jakąś. Leona, Kruka, Spike'a. Nawet bym nie pogardził Ginem albo jakimś innym brawlerem. Ale dobra, ja tym akcentem kończę ten odcinek.